Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj premiera nowej zdrapki. Zdrapki tym razem za 2 zł. Nazywa się ona Biały Kot i Czarny Kot. Mam tych zdrapek przygotowanych 10 na dzisiaj, czyli wkład w premierę to 20 zł. I jest 5 białych kotów, 5 czarnych kotów. Sprawdzimy, jak ta premiera pójdzie tym razem. Poprzedniej zdrapki całkiem fajnie wyszła. A tutaj cóż my mamy? Mamy dwie wygrywające liczby. Jak oczywiście znajdziemy tą liczbę, to wygrywamy przypisaną kwotę. Stopni wygranych jest 8. Ósmy 2 zł, czyli zwrocik, a pierwszy stopień to 44 tysiące. Zdrapki były wybierane losowo. Sprawdzimy, czy pani w kolekturze miała szczęśliwą rękę. No i zobaczymy. Będziemy może tak na przemian sobie drapać. Raz białego kota, raz czarnego kota. Zobaczymy, który przyniesie szczęście. Myślę, że będzie widać trochę może jeszcze. O, tak przybliżę. No dobra, to zaczynamy. Zdrapka z numerem 28 i tutaj będziemy szukać 31 i 29. No to sprawdzamy. Mamy 34, 30, no to już obok się zaczyna 45, 23, 21, 14, 15 i 43. Zobaczymy, gdzie tu są kontrolne. Pewnie gdzieś jakoś rozrzucone. FV znalazłam. Pierwszy biały kot pusty. Teraz bierzemy czarnego kota z numerem 99. I tu nasze liczby wygrywające to 27 i 36. Mamy 38, 31. No 31 to był w poprzedniej. 29 też w poprzedniej <laughs> było 14, 32, 37, 13 i 21. No to i ta zdrapka pusta. Znalazłam F jakieś.
I może jeszcze jakąś jedną znajdę, tak dla pewności. Albo i nie. FJ. Dobra. Czyli dwa kotki puste. Bierzemy kolejnego kota białego. Numerek drugi. I tu liczby wygrywające to 40 i 17. No i proszę bardzo, mamy 17. Będzie wygrana. Dalej 44, 23, 36, 24, 31, 18 i 26. Jedna wygrana. No i jest tu zwrot 2 zł, ale dobre i to. Znalazłam F. Jedno F. A i jak ja nie lubię, jak oni tak porozrzucają te literki. I trzeba ich szukać później po całej zdrapce. Dobra, znalazłam 2F. Literka F to wygrana 2 zł. To zobaczymy, co na to powie czarny kotek. Numerek 69. I tu będziemy szukać 43 i 36. Mamy 31, 12, 25, 37, 17, 11, 21 i 24. Pusto. Tutaj już pusto. VJ. Dobra. Biały kotek teraz dla odmiany. Numerek 36 i będziemy szukać 32 i 41, 35, 17, 15, 39, 14, 22, 13 i 23. No to pusto. XL. Czarny kotek. No, piąta zdrapka, nie, szósta zdrapka. 5 do końca zostaje. Tutaj szukamy 31 i 35. Numerek 53. Mamy 21, 35. No mamy wygraną. Sprawdzimy później jaką. Dalej 41, 38, 13, 18, 34 i 19, a pod 35 zwrot 2 zł. Tu znalazłam numerek, literki F. Kolejna zdrapka, numerek 76 w białym koloru i liczby wygrywające 35 i 16.
Mamy 26, 36, 16 jest wygrana, 30, 44, 32, 24 i 41, czyli jedna szesnastka. I tutaj no też zwrocik tylko niestety, ale dobre i to, że cokolwiek wpada w tych małych zdrapkach. Chociaż mogło być lepiej, no ale co tu wymagać od tego lotto? Czarny kotek z numerem 45 i szukamy 15 i 27. Jest 24, 21, 22, 11, 38, 34, 16 i 19. Pusto. Tutaj pusto w tej zdrapce. FL. To teraz co? Biały kotek. Biały kotek, przedostatnia zdrapka z numerem 100. I szukamy 24 i 43. Mamy 21, 45, 30, 17, 18, 41, 42 i 40. Pusto. GL. Ostatnia zdrapka czarnego kota z numerem 1. I tu szukamy 34 i 22. Mamy 36, 38, 27, 37, 23, 42, 13 i 12. No to pusto niestety. L, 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 L i co? Dalej LJ. Więc pusto. No i podsumowanie robimy. Na 10 zdrapek wygrały 3, czyli ilościowo, no tak jak to lotto obiecuje, że tam co trzecia, co czwarta zdrapka wygrywa. Ale wynik średni, bo na 20 zł mamy 6 zł tylko zwrotu. Wygrały dwa białe koty, jeden czarny, więc 14 zł minus. Zdrapeczka całkiem przyjemna. Na pewno będzie się gdzieś tam pojawiać w jakichś miksach u mnie na kanale. Chociaż ja te zdrapki takie po 2 zł, po złotówce raczej rzadko drapię, ale może akurat następnym razem więcej szczęścia przyniesie ten kotek. Trzymam mocno kciuki za Wasze premiery. Będę oczywiście oglądać.
Również zachęcam do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, komentowania, lajkowania filmików. No i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.